osiemnastego maja ponownie zostaną otwarte lokale gastronomiczne w całej Polsce. Rząd powoli szykuje się do odmrażania polskiej gospodarki. Trzecim etapem będzie umożliwienie działalności lokalom gastronomicznym. Lokale gastronomiczne będą mogły działać pod warunkiem spełnienia trzech wymogów. Pierwszym z nich jest posiadanie obsługi kelnerskiej. Lokale, które nie mają takiej obsługi, nie będą na razie mogły działać. Utrzymane zostaje przygotowanie posiłków na odbiór własny i w dostawie do klienta. Drugim warunkiem jest posiadanie ogródka zewnętrznego. Konsumenci, nasi goście, będą mogli spożywać posiłki na zewnątrz. Trzecim elementem jest odstęp pomiędzy stolikami. Musi to być minimum dwa metry. Lokale, które nie spełniają choćby jednego z tych wymogów, nie mogą na razie rozpocząć ponownie działalności. Aha, jeszcze jedna rzecz. Nie jest nigdzie powiedziane, że goście restauracji muszą mieć maseczki albo rękawiczki ochronne. Rząd przygotowuje kolejne złagodzenie wymogów stawianych restauracjom, o czym dowiemy się wkrótce. Żeby być na bieżąco, subskrybujcie kanał gastroday, czerwony przycisk po prawej stronie. Do zobaczenia.